Trwa intelektualna erupcja polskiej opozycji. Najpierw madame Krystyna Janda stwierdziła, że pani premier Szydło nie jest kobietą. I tam oczywiście uszczegółowiła swój wspaniały wniosek. Kwintesencja kobiecości, Krystyna Janda wie, co mówi. A następnie na tak zwanych arteriach wylotowych z Warszawy pojawiły się ogromne billboardy zawierające treść: wyborco PiS, czy nie jest ci wstyd? A oczywiście autorzy tych billboardów pozostają ukryci, tak jak ukryci pozostają inicjatorzy puczu w Sejmie, który trwa zresztą nadal. I zaraz o tym też opowiem. No ale ciągnąc tego typu intelektualne erupcje, możemy ciągnąć takie pytania, zadając na przykład pytanie: wyborco Platformy, gdzie twoje reformy? I ci bardziej wulgarni mogą wyobrazić sobie w tym momencie, że nie chodzi tylko o reformy państwa, ale także o pewną część ubioru, bo wydaje się, że wyborcy Platformy coraz bardziej zaczynają właśnie tak wyglądać, a przynajmniej łyso. Można zadawać pytanie: wyborco PSL-u, czy dotarłeś do celu? I tak dalej, i tak dalej. Ale przecież nie o to w tym wszystkim chodzi. Rzecz jest bardziej poważna. Trwa pełzający, cichy pucz, którego pierwszy akt rozegrał się w Sejmie. I Państwo pamiętacie ten wersal, jak to kiedyś nazwał nieboszczyk świętej pamięci Andrzej Lepper, ten wersal, który urządzili w Sejmie posłowie Platformy i Nowoczesnej. Wersal nie bardzo się udał, bo okazało się, że państwu pomylił się wersal z czworakami, które gdzieś tam nieopodal Wersalu musiały istnieć, żeby Król Słońce i jemu podobni mieli co zjeść. No ale cóż, trudno. Natomiast po tej operetce, w której głos zabierały takie diwy polskiego sopranu i altu, jak pani poseł Joanna Mucha chociażby, trwa dużo poważniejsza obróbka społeczeństwa, czyli pucz podsycany przez telewizję TVN, Gazetę Wyborczą, od czasu do czasu telewizję Polsat, Radio Tok FM, ludzi typu Żakowski, Lis et consortes. Oni nie odpuścili. No bo trudno jest odpuścić wygnanie z raju. A Trzecia Rzeczpospolita była dla nich po prostu rajem.
Rajem i to na dodatek bez pana, w którym można było sobie bezkarnie ucztować, spijając śmietankę z wysiłku całego społeczeństwa. Pucz trwa. Ostatnio zadzwonił do mnie znajomy z polskiej emigracji, który był w Polsce u swojej rodziny i z przerażeniem relacjonował mi swoje doświadczenia, mówiąc, no, miałem bardzo rozsądną i inteligentną rodzinę. Niestety, włączony odbiornik telewizyjny, z którego leci TVN, od miesięcy sprawił, że ci ludzie już nie tylko, że nie potrafią dyskutować, ale na każde hasło, jak psy Pawłowa, reagują toczeniem śliny i bluzganiem nieprzyjemnych słów. To wydaje się śmieszne i o tym można mówić lekkim tonem. Niemniej skutki tego typu praktyk nieukróconych mogą okazać się dla państwa zabójcze, dlatego że w pewnym momencie duża grupa społeczeństwa zostanie doprowadzona do krańcowego obłędu nienawiści. Spróbujcie Państwo zafundować sobie takie doświadczenie i przez godzinę, bo dłużej już nie wiem, czy zniesiecie, ale przez godzinę oglądać telewizję TVN i obiektywny przekaz, jaki sączy się z ust dzieci i pociotków byłych SB-ków i oficerów Czerwonego Ludowego Wojska Polskiego. To będzie doświadczenie interesujące. A skoro już o doświadczeniach i oświadczeniach mówię, to z pewnym zdziwieniem i zaciekawieniem wysłuchałem nowych planów pana Grzegorza Schetyny. Otóż pan Grzegorz Schetyna oświadczył, że najpierw zamierza wygrać wybory i zlikwidować wszystkie błędy i wypaczenia PiS-u, a następnie osadzić na tronie prezydenta Polski swojego głębokiego i długoletniego przyjaciela Donalda Tuska. W tym wypadku oczywiście kłania się stare przysłowie: złapał kozak Tatarzyna, a Tatarzyn za łeb trzyma. Pucz trwa, ale na razie nie przynosi takiej postaci, która mogłaby uprawdopodobniać marzenia pana Grzegorza Schetyny i Donalda Tuska. Zresztą Donald Tusk rozpoczął już swoją drogę przez krajowe przybytki sprawiedliwości. Na razie zeznawał w takiej najlżejszej sprawie, najlżejszej dla siebie. Mianowicie miał poinformować i informował przez kilka godzin, nie wiem, o czym tak długo można było rozmawiać, miał poinformować o tym, czy wiedział, że służba kontrwywiadu wojskowego pod wodzą pana generała Noska i generała Pytla, czy wiedział o tym, że ta służba rozwija intensywne kontakty ze służbami rosyjskimi. Co tam zeznał, nie wiemy, bo nam Na to pan Donald Tusk nie odpowiedział, ale histeryczny marsz ciotek rewolucji z dworca centralnego, obskurnego i wstrętnego pomimo remontu, pod prokuraturę pokazał, no, jaka elita przez dwadzieścia kilka lat w Polsce nadawała ton. No, trudno się dziwić, że odzyskaliśmy ten kraj, nasz kraj, w takim stanie. No, była to elita iście zabawna, ale tego typu cyrkowo zabawna elita naprawdę nie jest w stanie prowadzić poważnego państwa przez rafy nadciągających przemian światowych. Więc jest to i trochę śmieszne, i trochę straszne. Spuśćmy na chwilę zasłonę milczenia, którą pani Janda zrozumie jako pewien antrakt w erupcji kolejnych intelektualnych bonmotów, które tak szalenie i aksamitnie nas ubogacają. Trwa nie najlepsza passa środowiska sędziowskiego w Polsce, a szczególnie ma to miejsce w Krakowie. Nie tak dawno ciupasem w kajdankach wyprowadzony został z tamtejszego sądu dyrektor administracyjny, któremu postawiono zarzuty łapownictwa i złodziejstwa, a kilka dni temu doszła do nas kolejna informacja. Ona jest oczywiście bardzo przykra, ale też pokazuje <laughs> kolejny piękny kwiat z opisu środowiska sędziowskiego trzeciej RP. Z drugiego piętra Krajowej Szkoły Sądownictwa i Prokuratury naraz oddalił się przez okno 37-letni sędzia z Warszawy. Niestety nie okazał się orłem i jego widowiskowy przelot zakończył się na chodniku nieopodal. Biedaczyna rzeczywiście odniósł wiele obrażeń i przebywa w szpitalu. Niestety w jego organizmie odkryto również stężenie alkoholu sięgające 1 promila, co jak na sędziego, musicie Państwo przyznać, jest wynikiem godnym odnotowania. Tak to szkolą się nasi sędziowie, a potem tak nas pouczają i sądzą. Ten kwiatek dedykuję także do sztambucha pani Magdaleny Gersdorf, przewodniczącej Sądu Najwyższego, która do niedawna wraz ze swoimi koleżankami twierdziła, że kasta sędziowska to środowisko najwyższej kultury, moralności i etyki, środowisko predestynowane do tego, żeby dyktować swoje standardy całemu społeczeństwu. No, Chodząc po ulicach polskich miast, zauważyłem, że bardzo niewielu już na tych ulicach jest osobników chwiejących się i potrącających innych. Jak widać, w środowisku sędziowskim obowiązują inne obyczaje. I jak tu nie kibicować reformie wymiaru sprawiedliwości zainicjowanej przez pana ministra Ziobrę? No dobrze, ale to ze spraw krajowych mamy tego typu kwiatki. W świecie również jest interesująco. We Francji odbyła się pierwsza tura wyborów prezydenckich. Wygrał produkt marketingowy francuskiego establishmentu, czyli pan Emmanuel Macron. Jeszcze do niedawna wysoki urzędnik w administracji pana François Hollande'a, obecnie przedstawiający się jako centrysta i lider zagadkowego ruchu En Marche. Jak widać, wystarczyło kilka miesięcy, żeby skutecznie wypromować zwycięzcę pierwszej tury wyborów prezydenckich. Kim jest pan Macron? No, z tego co wiemy, jest byłym pracownikiem banku Rothschilda, a więc pochodzenie jak najbardziej uprawniające do ubiegania się o przewodnictwo ludzkości, a prywatnie jest mężem swojej żony, pani starszej o 24 lata od pana Macrona, która rozpoczęła z nim płomienny romans już w szkole, będąc jego nauczycielką. No cóż, Republika Francuska i jej obyczaje. Do drugiej tury wyborów prezydenckich przeszła także pani Marine Le Pen. Wszyscy przewidują, że teraz, zresztą to już się dzieje, że teraz cały establishment zjednoczy się od krańcowych trockistów aż do tak zwanych prawicowych republikanów, zjednoczy się przeciwko pani Marine Le Pen i w drugiej turze wyborów już bezapelacyjnie wygrała plastikowy pan Macron. Jeżeli nasuwają się Państwu pewne asocjacje z polskim życiem politycznym, to całkiem słusznie, bowiem pan Macron wygląda na podobną kreację jak pan Ryszard Petru, z tym, że pan Macron jest bardziej dopracowany, bogatszy, lepiej obyty, lepiej trzyma nóż i widelec. No, generalnie przeszedł lepszą szkołę i dłuższą niż uczestnik przyspieszonych kursów tego i owego, Ryszard Petru. Jest też bogatszy od Ryszarda Petru i bliżej serca rodziny Rothschildów niż pan Ryszard Petru, który musiał bogacić się na doradztwie w kredytach frankowych i tym podobnych operacjach wysublimowanych.
Podobieństwa pomiędzy panem Macronem a panem Petru niestety nie są przypadkowe. A więc zastanówmy się, jak wygląda dzisiejszy świat polityczny, jak wyglądają dzisiejsze wybory, bo jak się okazuje, nie tylko w Polsce czyjaś milutka dłoń zza kulis pociąga za różne sznureczki. Czyja to jest dłoń? Pytanie będące wstępem do wielkiej dysertacji odsłaniającej mechanizmy dzisiejszego świata. No cóż, jeszcze nie jestem w stanie nawet pokusić się o napisanie wstępu do tej dysertacji, ale trzeba będzie kiedyś się tym rzeczywiście poważnie zająć. Inny kwiatek z naszego krajowego podwórka to wypowiedź pana Kosiniaka-Kamysza. Gdybyście Państwo nie wiedzieli, to ciągle jest lider osławionej partii Polskie Stronnictwo Ludowe, które z przedwojennego PSL-u ukradło tylko nazwę, a tak naprawdę to jest dalej Zjednoczone Stronnictwo Ludowo-Komunistyczne. I to lider tego stronnictwa, członek bardzo wpływowej w Krakowie i zaprzyjaźnionej z komunistą Majchrowskim rodziny Kosiniaków-Kamyszów, stwierdził, że sankcje wobec Rosji okazują się nieskuteczne. Należałoby przemyśleć, czy nie należy pracować nad zniesieniem blokad gospodarczych pomiędzy Rosją a Polską. No cóż, PSL nie od dziś jest najbardziej prorosyjskim stronnictwem na polskiej scenie politycznej. Przypomnę dokonania pana Waldemara Nie bój się Waldek Pawlaka, który podpisał kontrakt stulecia na dostawy gazu do Polski. Kontrakt skrajnie niekorzystny, ale korzystny dla Rosjan, a więc w czyim imieniu negocjował pan Waldemar Pawlak, nadal pozostaje dla mnie logiczną zagadką. W cywilu pan Waldemar Pawlak przecież posiadał również znajomych takich jak Siergiej Gawriłow, który oficjalnie został wydalony z Polski jako rosyjski szpieg. Więc stronnictwo czerwono-zielone, a właściwie czerwone, udające zielone, warte jest, abyśmy na chwilę się nad nim zastanowili. Na szczęście sondaże, ach te sondaże, nawet i one już nie potrafią pokazać, że Polskie Stronnictwo Ludowe jest w stanie przeleść przez próg wyborczy, więc istnieje nadzieja, że piękne twarze senatorskie i dostojne działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego przestaną nas raczyć swoją obecnością na ekranach telewizyjnych już od następnej kadencji. Na koniec chciałbym Państwu polecić uwadze wszelkie wydarzenia, które zachodzą wokół Ministerstwa Obrony Narodowej. Ni stąd, ni zowąd okazało się, że najgorszym ministrem w tym rządzie jest według mediów Antoni Macierewicz, że należy go natychmiast zmienić, należy go natychmiast zakryć, należy go natychmiast wygumkować z polskiego życia politycznego. Dlaczego? I to jest pytanie za 100 punktów. Przyjmuję odpowiedzi. Najciekawsze z tych odpowiedzi podam w następnym komentarzu, ale moim zdaniem dotknął jakiegoś gniazda szerszeni, które jeszcze trochę potrafi i to gniazdo zaczęło latać po całej Warszawie i roznosić co tylko może, żeby tylko ministra Antoniego Macierewicza wymazać z polskiej rzeczywistości politycznej. Uaktywniło się to gniazdo także wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości, przed czym ostrzegałem już dawno, że Prawo i Sprawiedliwość także będzie musiało się uporać z wewnętrzną, tu szukam właściwego słowa, żeby nikogo nie obrazić, ale z wewnętrzną grupą działającą nie na zlecenie narodu polskiego. O, tak bym to ładnie określił, żeby nie używać wyświechtanych już pojęć takich jak agentura i obce siły i układ i tak dalej. Pozdrawiam Państwa. I jeszcze jedna rzecz, już kamyczek z mojego własnego ogródka, czyli dziennikarskiego. Otóż dziennikarsko-politycznego. Otóż zdawałoby się, zachowujący jeszcze resztki powagi pan Borys Budka, było nie było, były minister sprawiedliwości, ostatnio rozpoczął wygrażać pani reporterce wiadomości TVP Ewie Bugale, pisząc skądinąd brawo za erudycję, spisane będą czyny i rozmowy. Ale generalnie chodzi o to, że pan Budka twierdzi, że wszyscy ci, którzy publikują dziś materiały niekorzystne dla Platformy bądź starego układu urbanowsko-michnikowskiego, będą rozliczeni. Panie Budka, Borysie, nomen omen. Ja bym wolał, żeby pan oglądał się za siebie, bo być może, że niedługo to pan będzie rozliczony i pana środowisko, i to tak dogłębnie. I swoją drogą powtarzam jak katon pytanie, kiedy wreszcie odbędą się pierwsze procesy dochodzenia i kiedy pierwsi tak zwani politycy, a tak naprawdę złodzieje i aferzyści, trafią do kryminału. Jeżeli to się nie stanie, a niedługo już półmetek rządów Beaty Szydło, to zacznę myśleć, że mamy do czynienia tylko z pudrowaniem ciągle tej samej niezbyt ładnej twarzyczki czerwonego PRL-u, która wygląda z ładnych szatek trzeciej RP. Czy to jest gra, czy to jest polityka? Wielu z nas zadaje sobie te pytania, ja również.